Siemano, jak się pali świerk w takiej kozie? Jakby też kominek, bo jest szybka? Jak rozpalać w kominku, piecyku, taki, takim o, z szybą od góry? Już wam pokazuję. Wkładamy, wiadomo, drewienko, cyku pyku. U mnie tu za dużo nie wchodzi. Dosyć grube, powinienem trochę rozrąbać jeszcze, nie? O, na przykład u mnie trzy takie krążki. Kładziemy sobie ładnie pod pałeczkę, kto jak lubi, kto jak umie. Czy tam wiecie, jakąś piramidkę. Obojętnie. Ja tam kładę jak tam się da i tak zawsze rozpali się. Coś takiego. Biorę pod pałeczkę. Wiadomo, podkładam gdzieś sobie tu. Cyku pyku. I odgórnie się spala. W ten sposób nie zawalacie tak szyby. Nie dymicie jak, jak kurde z wungla, jakbyście pod spodem rozpalali. I teraz tak. Podpalamy sobie oczywiście rozpałeczkę. O, chwila. Załapię. Możecie też papierem oczywiście, nie? Żaden problem. I to jest tyle. Odgórnie to się podpali i będzie się ładnie palić od góry do dołu. Kozince się rozpala, weź się za robotę. Te wasze teksty niektórych takich ludzi, to tak boli, tak boli, nie? Człowieku, ja, ja zarabiam na fejsie, na YouTubie zarabiam i rośliny co rok sprzedaję od wiosny do powiedzmy czerwca. siedem minut później, zobaczcie, ładnie się już ta podpałeczka zajęła i potem spada ten żar na jakikolwiek opał, którym palicie i powolutku spala się odgórnie. Działajcie. piętnaście minut później, zobaczcie, jak ładnie od góry się zajęło. Ej, no tak siódma czternaście, nie? Rozumiecie? Ej, no, co jest grane? Ten świerk się nie pali, tylko świerk sobie tak się jakby tli. Dorzucę jeszcze jednego kołkasa. Kij tam, że od góry. Bo mi się palić nie chce. To tak cugu coś nie ma za bardzo. Dobra, zobaczymy potem. No siódma czterdzieści, nie? siedemnaście przy kozie, a tam jest czternaście sześć. I wiecie co? Co jest grane? To się nie chce palić, to się tli. Może trzeba jeszcze trochę poczekać, nie? Pokazałeś od góry rozpalania, klocka wsadziłeś. No bo mówię, coś się palić nie chce. Mówię, może klocek się podpali, no coś tam się dzieje, ale... To jest kurde. A tymczasem na wsi pięknie jest. Ale mokro, już dwa stopnie na plusie, to zaraz to wszystko się rozleci. Muszę <coughs> ze szklarni podrzucać śnieg, bo jeszcze mnie zawali, kurde. Znaczy nie, ale będzie film, jak odśnieżam. A co? <laughs> ósma dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, tam jest piętnaście dwa. I wiecie co? To się nie chce palić za bardzo. No, dopiero coś się zaczęło, nie? Widzę, że spóźniony zapłon ma. Ale ogólnie to No w sumie nie jest takie lekkie drewno, nie? Czy oby na pewno to jest to, co pisaliście? Ale chyba tak. No dobra, niech się trochę przy, przypali. Nie wiem, za dwadzieścia minut, piętnaście z dwa kawałki jeszcze wrzucę i zobaczymy. Tak z dwadzieścia minut później rozgrzewałem, nie? To tak się to pali, nie? Coś tam strzela delikatnie. Wrzucę jeszcze z dwa klocury. Jak wejdą. O! I zobaczymy. Ile na blacie? dwadzieścia. Nie odpalałem jeszcze wentylatorka, nie? A jest osiemnaście przecinek siedem stopnia. No coś się dzieje po tym dołożeniu. Dziewiąta jeden, nie? Cyk. dwadzieścia cztery tu przy kozie. Nie odpalałem jeszcze wentylatora. A co tu się dzieje? No to się dzieje, nie? Ale nie strzela! A mówiliście, że będzie mocno strzelać. Może dlatego, że to jest trzyletnie i leżało na dworze, co? Czy nie? Może tak być, nie? No jeszcze dobra, jeszcze raz zajrzymy, już tego dorzucę tą resztę potem. I już dorzucę. I zobaczymy. O, strzeliło jednak delikatnie, ale słabo. Zapomniałem powiedzieć, że tu jest mocno otworzone i jest cały czas otwarte. Jak zamknę, to tak słabo idzie, nie? To w sumie to nie mam jeszcze jak dołożyć, bo te dwa kołki jeszcze leżą. O, widać mój ryj. Dobra, kończymy ten test. Zaraz dziesiąta. Nie włączałem jednak wentylatora. dwadzieścia siedem w tym momencie jest, nie? Ale to widzicie, wrzuciłem klocka i no i dupa, nie? Dupa, to po prostu nie chce się w tym palić. Nie wiem, może dzień ciężki, nie ma tak cugu, bo trochę mi się dymi, jak otwieram. Aczkolwiek dymi się może takie drewno. Nie wiem. dwadzieścia przecinek siedem, nie? No powiedzmy, no dwadzieścia stopni tutaj. No jakbym włączył wentylator, to z dwadzieścia trzy by było wszędzie, nie? Tyle. Następny test zrobimy brykiet. Brykiet. Kurwa! Rekord! Napisz to na koniec. Zobaczymy, jak oglądasz. Widzu mój, moja, widzko. Rekord. Na razie.